Miodowy weekend. Pod takim hasłem odbyły się kolejne dni otwarte firmy Łysoń, które rozpoczęły się 6 października.
Targi, które organizujemy, jak widać, co roku z większą frekwencją pszczelarzy. Co roku prezentujemy nowe produkty. W tym roku mamy okazję zaprezentować linię, automatyczną linię do wirowania miodu. Jest to linia automatyczna do wirowania miodu, czyli tak naprawdę ograniczenie pracy, wkładu pracy w wirowanie, przyspieszenie cyklu wirowania. Nawet jedną osobą możemy obsłużyć linię pasieki, która posiada około 500 rodzin pszczelich. Także zoptymalizowanie kosztów pracy w pasiece, czyli obniżenie kosztów produkcji. Pierwszy raz w tym roku spróbowaliśmy wykładu w plenerze, czyli tak naprawdę wykładowcy mają okazję wykazać się na scenie. Myślę, że ciekawy eksperyment i sprawdził się, jak widać, bardzo dużo pszczelarzy korzysta z tych wykładów, czyli rozszerzyliśmy zakres, czyli frekwencję możliwą na wykładach.
Ja myślę, że to było widać od samego rana w kontekście braku miejsc parkingowych i obleganych stoisk, zarówno z rzeczami stricte dla fachowców, czyli dla pszczelarzy z prawdziwego zdarzenia, jak i atrakcje polegające na tym, że można coś spróbować, coś zjeść, zobaczyć. Także myślę, że bardzo, bardzo potrzebne. Poza tym, jak dobrze kojarzę, mamy siódme dni otwarte w firmie Łysoń i z każdym rokiem one są na coraz wyższym poziomie i myślę, że w środowisku, jeżeli chodzi zarówno o pszczelarzy, jak i mieszkańców, no to nie wypada tu nie być.
Po uroczystym otwarciu imprezy i przywitaniu gości odbyło się szereg wykładów na temat hodowli pszczół i produktów pszczelich. Wśród wykładowców byli doktor habilitowany Paweł Chorbiński, doktor habilitowany Wiesław Lądzin oraz profesor doktor habilitowany Ryszard Czarnecki.
Wczoraj i dzisiaj mówiliśmy w szerokim tego słowa znaczeniu o roli i znaczeniu produktów pszczelich w żywieniu, w profilaktyce i szczególnie w leczeniu. Apiterapia jest nauką, chciałem powiedzieć, i nagromadziła w ciągu tych lat na świecie, nie tylko u nas tylko fragmentarycznie, dość dużo danych, które potwierdzają jedną prawdę, że produkty pszczele mogą mieć zastosowanie nie tylko w nauce, nie tylko w profilaktyce, ale również w leczeniu bardzo wielu chorób, chorób szczególnie cywilizacyjnych.
Znaczy dzisiaj będziemy mieli o błędach, które pszczelarze popełniają w terapii chorób pszczół. Tu głównie chodzi o najgroźniejszą chorobę, znaczy najbardziej rozpowszechnioną chorobę, jaką jest waroza. Porozmawiamy również o nozemozie, ponieważ nawet wczoraj były osoby, których dotknęła jedna z postaci tej choroby i są trochę bezradni. No i dzisiaj sobie opowiemy, jak uniknąć pewnych błędów, jak stosować określone weterynaryjne środki medyczne, bo takie dzisiaj nazywamy, po to, żeby zmniejszyć presję choćby warozy na pszczoły, żebyśmy mogli nasze pszczoły ocalić. Także dzisiaj jest taki o wielu chorobach, no i o tym, żeby robić to prawidłowo, bo każda błąd mści się potem i następuje najczęściej utrata rodziny.
Wykładom oraz stoiskom przygotowanym przez firmę towarzyszył kiermasz sprzętu pszczelarskiego, wystawa starych samochodów, degustacja miodów naturalnych, występy zespołów pieśni i tańca z Kęt oraz z Andrychowa, występy kół gospodyń wiejskich oraz wiele, wiele innych atrakcji.
Dla dzieciaków zaoferowaliśmy różnego rodzaju zabawy, czyli malowanie uli, malowanie twarzy, zwijanie świec z wosku pszczelego. W tej chwili rozstrzyga się konkurs, czyli konkurs plastyczny w malowaniu uli.
No myślę, że zarówno przeze mnie, jak i pszczelarzy zrzeszonych w naszym związku bardzo dobrze. Bardzo wielu pszczelarzy spotykam podczas tych dni, przechadzając się wokół stoisk, a frekwencja świadczy o tym, że postrzegane są dobrze.
Nie mamy tutaj grupy z Leszna, mamy grupy z Bieszczad, z odległych części. Indywidualni pszczelarze przyjechali z końca Polski, ze Zgorzelca, z Bydgoszczy. Bardzo dużo, dużo pszczelarzy indywidualnie do nas zjechało. W tym roku wysłaliśmy około 20 tysięcy zaproszeń przy okazji listingu, który organizowała firma. Frekwencja pszczelarzy oceniamy co rok, około 2000 pszczelarzy nas odwiedza. W tym roku myślę, że frekwencja będzie większa, może około 3000 pszczelarzy. Spróbujemy przeanalizować frekwencję na koniec imprezy. Myślę, że ten rok będzie bardziej owocny, jeżeli chodzi o frekwencję.
Dniom otwartym towarzyszyło również szereg posezonowych promocji.
Przekrój produktów od uli styropianowych, które promujemy i w okresie jesienno-zimowym promujemy zakup naszych uli w interesujących promocjach 6+1, czyli przy zakupie 6 elementów dostajemy 7 gratis. Oferujemy pszczelarzom wszelakie promocje związane z zakupem sprzętów ekspozycyjnych, które są na stoisku. Od 15 do 30% rabatów w ramach zakupu dzisiejszego dnia pszczelarze mogą skorzystać tutaj z takich ciekawych ofert.
No, w tym momencie firma doszła do takiego etapu, że właściwie można zaopatrzyć się we wszystko. Od artykułów potrzebnych do podstawowej produkcji pasiecznej, poprzez cały sprzęt, od dłuta po kompleksową linię do rozlewu miodu. I nasi pszczelarze korzystają w związku z tym, że są na miejscu, mogą obejrzeć ten sprzęt, dotknąć, zobaczyć, a wtedy chętnie się kupuje zapewne.
Przeważnie żeśmy dążyli do tego, żeby mieć coraz to większy asortyment. Teraz asortyment jest, no i widać po tym, że pszczelarze garną się do tego, kupują.
No i jesteśmy jedną z firm większych w Europie.
My jako pszczelarze tu kęccy traktujemy firmę Łysoń jako naszego partnera. Ja sądzę, że również firma nasze koło traktuje po partnersku, dlatego że wiele nam pomaga przy organizacji wszelkiego rodzaju wystaw lub wydarzeń, które związane są ze szkoleniem, z promocją miodów, sprzętu pszczelarskiego. W tym zakresie uważamy, że idziemy jedną drogą i robimy tylko dobrze dla pszczelarstwa, dla poznania właściwości produktów pszczelich, dla edukacji naszego środowiska, nie tylko pszczelarskiego, szczególnie dzieci, dorosłych, którzy przychodzą na nasze wystawy. Tam mogą oglądnąć pszczelą rodzinkę, zapoznać się z naszymi tajemnikami naszej pracy.
Poza sprzętem pszczelarskim i pokazami nowoczesnych maszyn i urządzeń, na wystawie pojawiły się stoiska dwumiesięcznika Pasieka oraz kosmetyków i wyrobów z wosku pszczelego.
Pasieka ma cały szereg produktów dla pszczelarzy, które mają ułatwić im sprzedaż miodu w dobrej cenie. Także począwszy od etykiet, przez słoiki, przez jakieś dodatkowe materiały informacyjne o miodach, wszystko, co pszczelarz potrzebuje, żeby w dobrej cenie sprzedać swój produkt. Najbardziej modnym i głośnym tematem jest zdrowotność pszczół, także ta tematyka przewija się w każdym wydaniu Pasieki. Pasieka jest dwumiesięcznikiem od 9 lat wydawanym, natomiast rzeczywiście ostatnie lata zdominowane są przez tematykę chorób pszczelich. No, ciężko w tej branży jest wymyślić proch. My staramy się zmieniać projekty, zmieniać grafiki naszych produktów, także cały czas, jak to się mówi, mieszamy. Są nowe serie etykiet, są nowe kartonowe pudełka do opakowania słoików z miodem. Mnóstwo produktów, mamy ich blisko 300 w ofercie.
Drugi dzień rozpoczął się mszą świętą w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa na osiedlu 700-lecia w Kętach, w której udział wzięły koła i związki pszczelarzy, zaproszeni goście oraz uczestnicy miodowego weekendu z całej Polski. Niedzielne popołudnie zakończyło się wręczeniem pucharów, które zostały przyznane za 3 pierwsze miejsca w rozgrywkach piłkarskich zorganizowanych w tym roku po raz pierwszy podczas Dni Otwartych firmy Łysoń.
Zebraliśmy kilka firm z Kęt i okolic, między innymi nasza firma bierze udział w meczu, bierze udział parafia, kilka grup niezwiązanych z organizacjami ani firmami, też z koło pszczelarzy. Są puchary ufundowane pierwsze, drugie, trzecie miejsce, firmy, które będą brały udział w meczu. Oczywiście zwycięskie, pierwsze, drugie miejsce i trzecie będzie uhonorowane pucharem ufundowanym przez naszą firmę.
Już dziś firma Łysoń zaprasza na Dni Otwarte w 2013 roku.
Zapraszam wszystkich pszczelarzy na przyszły rok, na przyszłoroczne Dni otwarte, ósme. Też właśnie w tym samym terminie, pierwszy weekend października, to będzie właśnie kolejna edycja Dni Otwartych.